Siemandero, elo, elo, z tej strony Daniela. W dzisiejszym odcinku gramy sobie w taką nową grę. W takie coś. No i ja tu jestem bardzo rozbudowany. Nie pokazywałem wam tej gry, ale ona jest czaderska. I wygląda, żebym miał coś kupione, wszystko już, ale jeszcze dużo rzeczy trzeba kupić. Tutaj osy zbierają nektar, nektar to są pieniądze w tej grze, jakby co. I dzisiaj idziemy na łowy tych pszczół. Widzicie te pszczoły te na tym zielonym takie? Nie? Widzicie? No to właśnie tego musimy dużo uzbierać i za to kupić peta. Ale najpierw sobie te moje ulubione pety wezmę. Czy nie, to był ten. Ach. Tego weź i tego weź. No. No i teraz jest git. I idziemy na łowy tych, wiecie, pszczół. Ej, więc pierwsza pszczółka. Chodź tu! No już jest. Dobra, dalej. Nie będę się odzywał, po prostu patrzcie.
Napiszcie w komentarzu na zdrowie. To będę wam bardzo wdzięczny. I przypnę lajka i... Znaczy przypnę serduszko. Dobra, kolejna.
Potwór, nie potwór, ważne, że ma otwór.
Widzowie, to jest najrzadsza pszczoła w tej grze. Patrzcie. Ja cię kręcę, 50 tych dała. 50 pszczół. Mówiłem, że to jest najrzadsza. Taka przymrożona. To jest moja własność? Jak nie, to się... Uj. Raczej nie. Ja mam tutaj własność swoją, to ja bym wbił komuś. Tamtemu, co ma ten... No. Czemu mi pety nie działają? Ja jeszcze muszę tego peta wykluczyć. Tego. Zobaczymy, co drobnie. Ten, no jest. Dobra, no biegam. No i tego. No i git. I teraz gdzie była ta taka dziwna górka? Gdzieś tam pewnie. Nie. Kurczę, gdzie by to było? Nie, no nie wiem. No. Wiem, co mi pomoże w tym planie. Nie będę wykluwał tylko jajka, tylko wezmę jumba.
Nie, nie. To no ten. Żeby się nie robiło. Okej, i tak. No i teraz mam jumba. Nie, nie mam jumba. Co jest? Bo to nie ten pet. To był na jumba, no. A to nie wiem, co to jest nawet. To był ten fajny. Nie? O tak, to jest ten. Dobra, idziemy szukać tego domku i się tam wkradniemy, włamiemy się tu. Włamiemy się gościowi do tego. To jest tu? Nie. Tu to nie jest. Tu też nie. O, tu to jest na bank. Na bank to jest tutaj. No. Tego jumba użyć i po sprawie. Dobra, lecimy, wii. Ale ten gość ma słabo. O kurde. O nie. On użyje tego, wiecie, czegoś. Tego do zabijania ludzi. Ja w ogóle nic wam nie pokazywałem nawet. Ale ja chcę ino zobaczyć, jak jest u ciebie. Co? On ma dopiero tyle. Jest. Słabo tu masz. O nie. Zginąłem. Ale się odrodzę w moim domku. Dobra, widzowie, mamy już tyle kasiory, że chyba starczy, nie no, 20 tysięcy jeszcze. Dobra, ale czemu mi pety nie działają? Halo, pety. Czemu mi nie działacie? Dobra, chodźmy do tego czegoś. I kupmy sobie peta. Białego peta kupił najsłabszego. No dobra. Kupujemy. I robię